Dzień dobry, moi drodzy, mamy super aktualizację, jedną z największych aktualizacji do Mining Simulator 2. Rekord ludzi, ponad 60 tysięcy ludzi obecnie gra w Mining Simulator 2 i ja wam powiem w ogóle, co to za mamy aktualizację. Słuchajcie, i to jest pierwsza część wakacyjnego Summer Update'u. Słuchajcie, całkiem super. Zobaczcie, co jest najważniejsze. Jak wejdziecie sobie w Game Enchant, to możecie zdobyć multi-hatcha, permanently increase how many eggs you can catch. Bierzemy to, multi-hatchik jest zrobiony. Teraz popatrzcie, jak otworzymy sobie to jajko, zobaczcie sobie, cyk i cztery jajeczka naraz są otwierane, także jest o wiele szybciej. Co więcej, mamy podwójne szczęście w openingach tych jajek, to znaczy 2x Lucks to the Patriotic Eggs do końca, słuchajcie, do następnego tygodnia, więc słuchajcie, zapowiada się całkiem sympatycznie. Dodatkowo rakietą możemy wyjść na inne światy, zaraz się tam udamy, ja sobie wezmę jeszcze, zakręcę tym kołem, kupimy sobie to koło i pójdziemy, słuchajcie, dalej. O, peta dostanę, patrzcie, akurat jajko jakieś, common tylko, ale możemy kupić te spiny, prawie 80. Wejdźmy do Gem Factory jeszcze. Ok, mogę sobie kupić więcej gemów. Wchodzimy, słuchajcie, i mamy nowy świat, Summer światek. Chodzimy tam, będziemy, bardzo dużo minigierek tu jest, tu możemy coś sprzedawać, tu jest Space Travel, mamy Guess the... Co tu jest? Czekajcie. Guess the pet, ok, czyli musimy zgadować peta. Ciekawe. Fajne, tu mamy jakiś diabelski młyn, mamy plażę. Co my tu mamy? Tu możemy kopać w ogóle, ciekawe. Questy. Catch bluegill, catch sturgeon, czyli musimy łapać ryby, co jest ciekawe. Więc w tym jakaś wędka, patrzcie, jest wędka i możemy łapać ryby tutaj. Ciekawe, jak to wygląda, na jakiej zasadzie to jest. O, patrzcie, złapaliśmy jakąś jeszcze, będziemy cały czas łapać te ryby. Dzięki temu zrobimy sobie questy i za te questy zdobywamy nagrody. Za te tikety będziemy mogli w stanie, słuchajcie, prawdopodobnie wymieniać na coś. Over 20 nowych ryb, czyli tu jest 20 ryb aż do odkrycia. Special reward, complete fishing quest, trade your tickets for special price. Czyli mamy nowe jajka też, słuchajcie, nowe jajeczka. Dobra, mamy tutaj te ryby. Czy one będą w inventory, te ryby? Mam nadzieję, że nie. Czy to jest tylko wymieniane na tikety? Tak, nie ma w inventory. Sprawdźmy sobie. Jak widzicie, te ryby tu możemy pozyskać. Mamy questy na te ryby. Sprawdźmy sobie dalej. Tu mamy jajka, proszę bardzo. I te jajka są za tikety, z tego co widzę. Ciekawe. Weźmy sobie jakieś jajko. Okej. Czekajcie, bo ja muszę tutaj... Nie, muszę odejść od tego.
Bo ja bym chciał Epika sprawdzić, żeby nie usuwało nam Epika. I sprawdźmy to, może jakiegoś uda nam się tutaj dropnąć. Jest shiny, ale jakiś pan Epic. Oj, będzie bardzo trudno na Epika, mówicie? Popatrzcie, nawet jest trudno, żeby dostać Epika tutaj. Ciekawe. Ale to zaraz sprawdzimy resztę tych petów. Tylko pójdziemy sobie do reszty tych minigierek. Co my tu mamy? Fishing Zone, Mountain. Patrzcie, tu też możemy... O, Boże, zaciął mi się postać. Biegnie i łowi. Co tu się dzieje? Czyli tutaj... A, patrzcie, tutaj też możemy łowić. I chyba w każdym miejscu są jakieś inne gatunki ryb, tak mi się wydaje. To tak wygląda. Tu też możemy łowić, zobaczcie, na tym jeziorze. Dobra. O, rzeczywiście, w każdym jakimś akwenie jest troszkę inaczej. Tu mamy co? Co to jest w ogóle? Co to jest? Scores. Time left. O co tu chodzi, słuchajcie? Co my tu mamy robić? Depth. A, czyli musimy po prostu biegać. Z tego co widzę. A, i tikety za to dostajemy. Aha, okej. Dobra, i teraz tak, co zrobimy? To będziemy kopać się tam na dół. Skopiemy się na dół jeszcze i zobaczymy, co tam jest, bo są nowe też złoża. Są też nowe złoża, więc jak najbardziej lecimy tam na dół. I zobaczymy, czekajcie, lecimy. I zobaczymy, co nowego tutaj dostaniemy. Jak to możemy w ogóle sprzedawać z tego, co widzę, tak? Sprawdźmy te zony. Do największej głębokości podejdziemy. Czekajcie, co to jest to? Zielony element. I lecimy tam na sam dół. Patrzcie, 100 metrów. Ja to szybko wykopię, bo mam najlepszą broń. Muszę jeszcze ją zenchantować, czy najlepszy kilo w tej grze. Ten za Robuxy. Troszkę się wykosztowałem. Ale chciałbym do tej najgłębszego miejsca, najgłębiej wykopać jak się da. Będziemy najniżej. Zobaczymy, co się wydarzy, słuchajcie. Idzie bardzo szybko. Ja mogę pominąć te wiecie, te złoża. O, tak jak tutaj. Nie wiem, co tam, jak to sprawdzić w sumie. Okej, jakiś zielony. Że to nabija nam tylko monety. Szkoda, że to nie jest ten, wiecie, tamten kosmiczny. No ale w sumie to by było bez sensu. No ale niech będą monety. W sumie to ja potrzebuję tylko tikety do otwierania, tak? Musimy nafarmić jak najwięcej ryb, żeby zdobyć tikety. Ale zobaczcie, jedziemy, zaraz będziemy w głębinie. No dobrze, słuchajcie, o, kolejna nowe złoże. Zaraz sprawdzimy, co to za nowe złoża są, ale ja już dobiję zaraz do maksymalnej głębiny. 1000 metrów tu jest chyba maksymalnie.
Więc zaraz będziemy. Tak jak mówię, z tym kilofem to jest bardzo szybko się kopie, więc to jest chyba najszybciej, jak się da. Ok, mamy. A tu nawet głębiej jeszcze można iść. Ciekawe. Weźmy sobie to. Nie wiem, czy głębiej się jeszcze da. Nie, jest głębiej, bo ten licznik tam. Ciekawe, jaka jest największa maksymalna ilość tutaj. Ale chyba się już nie przesuwa nam ten trójkąt, patrzcie. Tak mi się wydaje, że to już jest maksymalna ilość, głębokość osiągnięta. No dobra, wejdźmy sobie do Surface. A i jestem, słuchajcie, jesteśmy. Słuchajcie, parę tych minigierek jest. Ciekawe, czy mogę wejść na ten diabelski młyn, słuchajcie. O, jestem na diabelskim młynie. <laughs> Nieźle. Dobra, moi drodzy, więc naprawdę całkiem fajnie to wygląda. Tu jest jakieś Guess the Pest, Rank Player, Tickets. Jest pełno minigierek, które możemy brać udział w których, więc jest całkiem fajnie. Spróbujmy jeszcze sprawdzić ten, tu jest Event Shop. O, sprawdźmy Event Shop. Ok, tikety możemy wymieniać na takie rzeczy. More items coming partour. Omega boosty i na te bag o shells. Ok, ciekawe. Tu są challenge. Mine, czyli musimy ileś tam bloków. Complete all challenges. Mogę za 349, o Boże. To za to dostaniemy pety. Słuchajcie. O kurka, nieźle. Dostaniemy boosta. Sprawdźmy jeszcze te pety, bo ja bym chciał tego epika tutaj wydropić. Jest epicki pet. Zobaczymy, jak mocny jest ten epicki pet. Chodźmy. Parade Cube to jest shiny, tak? Ale ja bym chciał zobaczyć. Słuchajcie, jak on wygląda? Takie słońce jakby. Ile to ma? Oj, to słabe jest. Panie, to słabe, to tego nie chcemy. W ogóle weźmy sobie, sprawdźmy te jajka, co oni tu mają. Okej, każde jajko ma jakieś sekrety, z tego co widzicie. Ciekawe. Ciekawe, moi drodzy. To jest, o, co są za monety jajko, więc to można dropić w takim dużej ilości, bo to jest za monety. Tu jest za specjalne te eventowe rzeczy. Więc naprawdę całkiem fajnie to wygląda. Powiem wam, że nieźle. Może się uda tutaj zdobyć coś lepszego. Słuchajcie, dajcie znać, co myślicie o tej aktualizacji. Dla mnie całkiem bomba, a tymczasem ja uciekam. Do zobaczenia.